Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym kropka p l. Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witamy. No i tak, bierzemy się za doprowadzenie wody. I teraz tak. Tutaj do kuchni wychodzimy, tędy się przebijamy. Pójdą cztery, e, cztery rurki, trzy do wody zimnej, jedna ciepłej. Resztę do łazienki chcę tędy pójść na prosto, tam żeby nie zawijać za dużo, nie ładować tego. Także rureczka ma z otuliną trzy centymetry. Zrobimy na sześć. Gdzieś tak odtąd puścimy. dwanaście centów będą miały. Zrobimy na siedemnaście. Coś ich takiego. Jakiś bober. Dobra. A jakoś tu nie. Coś za ciasno mi to wygląda. Będę wiercił z góry. I wiercimy sobie.
Dobra, przebiję to i wracamy. No i taką dziurkę mamy, myślę, że to wystarczy. Teraz lecimy prosto tam. To chwila, policzę, ile tam rurek mam zrobić. Tutaj mamy siedem rurek. Także pykniemy sobie na dwadzieścia pięć centymetrów. Trochę wyżej, żeby było wygodnie robić, a, a i tak mamy dotąd styropianu, jeszcze wylewka, także spoko loko. Gdzie ta moja wiertara? Dobra, wykuję to i wracamy. No i tak, zamontujemy sobie rozdzielacz. Tu mamy równo w poziomie, że myślę, tu lepiej zostawić miejsca. W razie co. Coś mnie tu zjechało. Dobra. Tutaj wyżej. No, chwila. Kołeczki. Tara, tara. Oki. To to będzie, będzie, będzie dyszka. Ja go do góry nogami nie zamontował.
I kręcimy. Ale wiatrzysko. Masakra dziś jest. Dobra, przykręcę i wracamy. No i dobra, zaczynamy tą nierówną walkę, że tak powiem. Najpierw sobie... Czekaj, pierw idzie zimna yy, do pralki.
Tak.
Później ciepła do,
Umywa, zlewozmywaka.
do zlewozmywaka, później zimna do zlewozmywaka.
Tak.
Później,
Zimna do zmywarki.
później zimna do zmywarki. I tyle mamy tam
Tak.
w kuchni. To chyba nie ma znaczenia, którą stroną wsadzicie. Tu jest taki stożek. Jak to przykręcacie, to ten stożek się zaciska. Oczywiście nie będziemy teraz tego skręcać nie wiadomo jak. Bo tylko złapiemy sobie, żeby po prostu nam to nie latało. Pójdzie dotąd posadzka. Tutaj się szafkę zrobi. Będzie gitara. Lepiej więcej miejsca moim zdaniem, żeby później coś można było dorobić czy coś takiego, niż za nisko to zamontować. Bynajmniej wczoraj oglądałem gościa, co widać ma pojęcie na ten temat i tak radził też, także zrobimy troszkę wyżej. Dobra, rozbieramy. Uważaj na pazury. Dobra.
Ty wiesz co, może Łukasz, wsuniemy sobie parę tych dziadów. Czy najpierw sobie ułożymy tak mniej więcej, pozaginamy. Co?
Można.
Później się to wsunie. Wsunie na takim kawałku. Dobra. Czekaj, ja przejdę tam. Pewnie jak ktoś robi to na co dzień, to będzie to komicznie wyglądać. Także pierwsza idzie yy, zimna. Pierwsza idzie zimna. Lecimy tutaj. Teraz tak. To by się przydało naprostować. Tu gdzieś miałem ten kalibrator. Ok. I to pójdzie. To pójdzie tutaj. Dobra, na razie nie skręcamy. E, to się elegancko, ja jakąś sprężynę jeszcze kupiłem do wyginania, ale to się bardzo fajnie wygina. Chodzi o to, żeby tylko nie złamać. E, wiesz co, Łukasz? Ja to bym z tamtej strony wziął, włożył parę gąbek i to już walił do ziemi. I tutaj później tylko połóż na razie. Bo tak to nie wiemy, wiesz. A tak to się przywierci, tylko tak, wiesz co chodzi?
I pierwsza idzie.
Um, no, tylko o to chodzi, że on ma dwa T T. I to pasowałoby dwa naraz łapać. To później się nie wsunie. <laughs> T, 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 T.
To będziemy dwa.
No. Czekaj, tą polecimy tutaj.
Naciągać.
Czekaj, może, wiesz co? Może przyłapię to cokolwiek.
A to naciągnij, poczekaj. Z jednym chociaż.
Czekaj. I to pójdzie tu, no. Czekaj, to podprostujemy. Gdzie ta, sprę... Gdzie ta sprężyna? Nie wiem, na ile można sobie pozwolić z tym wyginaniem. To za bardzo wygięte nie może być.
No to, to, to się tak samo wygina jak w tym. Dobra, będzie taki lekki, lekkie wygięcie. Chodzi o to, że jego damy tu. Dobra, wiesz co? Patrz, złapiemy to. Tutaj cokolwiek. Żeby tu czegoś nie zdupczyć. Dobra, mniej więcej jest, nie? To pójdzie tu.
Sprężyny.
To pójdzie tu. Nie, chcę tylko na długość, żeby już to uciąć. Łukasz, wiesz co? Patrz, trzymaj mnie to tutaj tak. On tu ma jeszcze pójść, yy, zmieścić się trzy, to na spokojnie, nie? Tego z dołu, tego z tego i... Ta, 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 ta. O! To pójdzie tak. Dobra, chodź na chwilę. Tu mi tylko depniesz i zaraz to będzie nasze. Upierdzielę z tego. I depnij na to. Tu, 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 gdzie trzymam. Jak teraz nam wyda, zaraz to ogarniemy. Tu pójdzie. I dziabnę go wyżej. Nie? Później się tylko koreczek da. I tyle. Gdzie ten? Tyle. Nie zaszkodzi. No i dobra. I teraz drugiego puścimy. Nie, no nawiniemy na niego tego, wiesz, tę gąbkę. Drugiego puścimy i już dwa będziemy sobie dotąd układać, nie? Szkoda, bo nie było takich pojedynczych. Wiesz co, może daj taśma taka pomarańczowa.
Te końcówki się zawinie. Masz początek. Aby syfu nie naleciało. No. Twoje zimna. Jak tam? Tak?
No to jest to drugą.
Ale tam masz już do samego rozdzielacza? No i dobra, ty czekaj, tu jeszcze kawałek i... No dobra, się tak utnie, później się odetnie. Wiesz co, teraz złap te łączenia taśmą. O i tutaj zobacz, to też złap, żeby się nie wysuwało. Puszczamy drugą i łapiemy. No i tak, teraz mamy następną ciepłą. E, ciepłą robimy z lewej strony. <laughs> Tyle, tyle co zapamiętałem ze szkolenia. Weź tu złap. Widzisz, już ucieka. O. O. No dobra, to sobie przyłapiemy. Później to się obetnie. Jak już wszystko sobie przybijemy, zresztą zobaczycie. Yy, dobra, następną. Puszczamy. Czekaj, złap to... Albo dobra, nie.
Czekaj, czekaj. Wiesz co, ja tu mogę iść tam roztulać.
No ale tu będziesz później szedł z tym.
Tulać to.
Turlać? No jak chcesz. Jak ci wygodnie.